Cześć, witamy Was serdecznie. Kolejna wyprawa na ryby. Tym razem udało się wspólnie z Mariuszem wykorzystać sobotnie popołudnie. Byłem dzisiaj w pracy, w związku z tym nad wodą meldujemy się późno. Zaczynamy łowić po godzinie 16. Jesteśmy dzisiaj nad rzeką i planujemy posiedzieć, Mariusz, myślę do późnego, gdzieś do około godziny 12 może maksymalnie, żeby też jeszcze jutro tą niedzielę jakoś wykorzystać. Ale liczymy na to, że coś tutaj nas może dzisiaj zaskoczyć właśnie w godzinach wieczorno-nocnych.
Jesteśmy pełni nadziei, bo tydzień temu, jak byłem tutaj z synem, udało się fajnie połowić na stanowisku jakieś 100 metrów w górę rzeki. Poza drobnicą złowiliśmy dwa fajne karpie, 85 i 74 cm i brzanę 60,5 cm, fajną, taką wypasioną. Także emocje były.
Mega piękne ryby.
Możecie pooglądać ten nasz wypad na jednym z filmów poprzednich, który jest na naszym kanale. A tymczasem trzymajcie za nas kciuki.
No i będziemy się meldować, jak będzie się coś działo. Ja tylko dopowiem szybciutko, że nie nastawiamy się w związku z tymi wynikami Mariusza ostatnimi, nie nastawiamy się na jakiś takie klasyczne łowienie federem. Łowimy grubiej, jak tylko grubo można na rzece. Ze względu na charakterystykę rzeki łowimy na naszą ulubioną metodę. I jeszcze dodatkowo tutaj w moim przypadku jest zestaw helikopterowy, ale też z grubym przyponem, z dużym haczykiem i z konkretną przynętą. No i to tyle. Czy to dzisiaj nam da jakieś efekty, zobaczymy później.
Jeszcze dwa zdania. Czemu metoda wielokrotnie nam się sprawdziła na rzece, a tutaj akurat jest taki charakter, że jesteśmy jakieś 200-300 metrów przed progiem spiętrzającym i rzeczywiście, mimo że ta rzeka kilometr w jedną i kilometr w drugą stronę ma charakter taki dosyć dynamiczny, szybki nurt, to tutaj ta woda naprawdę płynie powolutku, jest głęboko, podobno można tutaj namierzyć doły do 6-7 metrów, my tutaj mamy około 2-3 metrów,
No, spokojnie. Na środku jest głębiej, nie?
na środku jest głębiej, także zobaczymy, co się będzie działo. Początek września, liczymy, że te ryby odpalą. Hejka.
Hejka.
Będziemy dostrzeliwać drobnym rywalem, w cudzysłowie drobnym. Nie zależy nam na małych rybkach, więc pójdziemy w ruch kukurydza, pelet, ósemka i kuleczki dziesiątki albo dwunastki, już nie pamiętam jakie.
Mówisz, trzeba im dać.
Jeszcze jedno, a później wieczorem rozstrzelimy.
Co sieje, ten zbiera.
Godosz, ja.
A, padam ci.
Kaczka będzie zbierać. Jeszcze jeden. I potem wieczorem, nie? Nim się ściemni.
Dokładnie. Kolor wody nie bardzo. Opady jakieś były pewnie.
Ale może coś się urodzi. Patrz, jak tam bąbelkuje fajnie. Ciekawe, czy to rybka? Druga rybka Mariusza. Pierwszej się nie udało nagrać. O, Mariusz holuje. Karaś
Nie po to my tu przyjechali.
rzeczny na metodę.
Gościu się zatrzymał, żeby pokazać, co to za ryba.
Ale 2-0 jest.
A, tam to jest.
2-0.
Już jest wypięty.
No ładna rybka.
Ledwo zarzucił.
I ledwo zarzucił po tamtym karasiu. Mówisz jedno ziarenko kukurydzy?
No, wszystko.
Czosnkowej. No gratulacje.
Ci powiem.
Branie takie było. Ale rybka ci przymurowała trochę.
No takie. No, przymurowała.
No Mariusz tutaj kosi na jedną wędkę z lewej strony.
Ciężkawe.
Trzecie branie.
Powiem ci, że ciężkawe te rybki.
Trzecia ryba.
To może być brzana. Nie duża, ale brzana.
Co to ma za kija?
A miks. A nie, taki karaś.
Karaś taki ładny. Aha, to masz tego MX-a nowego?
Tak.
Feeder. No już taki przyjemny. To trafiłeś, panie, dzisiaj z zanętą karasiową.
Śmiej.
<laughs> Nie śmieję się, zazdroszczę ci brań. Dobrze, że coś się dzieje.
Tu można zdjęcie zrobić z tym.
Mhm. Mariusz, jego karaś trzeci.
Nie po to my przyjechali, no ale co zrobić.
No ale jest rybka. I do wody.
Nawet rzucić, a Maciek ma też rybę. Na klasyku.
Pierwszą dopiero.
Podebrać ci?
Albo podaj podbierak i to podbiorę, jak może. Maleńki. Dzięki. Dziękuję. O, jaki Mariuszek, patrz.
Klasyk nieklasyczny. Haczyk numer 4. I do wody. Się stawiał.
Kurde, to nas opanowały rzeczne karasie.
I to wcale nie jakiś duży.
Wiem, że to co powiem jest nie w porządku, ale jest mniejszy od mojego.
No jest. To taki karasiuś mały.
No tam, no karasiuś, no. Fajna ryba.
Dobra. 18 godzina. Czyli jeszcze mamy 2 godzinki do zmroku.
Same rzeczne ryby.
I same rzeczne ryby, jak to Mariusz się śmieje. Kolejny karaś. Na metodę.
O Jezus, przepraszam.
Wszakże. Ej, ale chyba największy.
Nie, tamten był większy.
Tamten był większy. To z moich ten jest największy. <laughs>
No kurde, ale bez przesady. Czwarta ryba. Moja, szósta nasza i wszystko karasie.
No.
Nam się nie podoba, no nie?
Ale przyjdą. Coś czuję, że przyjdą jeszcze te ryby. <clears throat> Fajnie, że coś co jakiś czas w ogóle weźmie, nie? Oderwie nas od tych foteli. No przyzwoity. Jakbyś był na zawodach i byś łowił takie co drugim rzucie.
No ale nie po to na rzekę przyjechaliśmy.
No wiadomo. Ładna rybka. Ale uśmiechnij się chociaż trochę. Mariusz jeszcze nie zdążył przyrzucić po karasiu jednej wędki, a już ma drugiego karasia. O, tam podajnik, znaczy wędka na brzegu. Nabijał podajnik. I mo już teraz w tym momencie którego? Chyba siódmego karasia.
Siódmego chyba rzecznego karasia. Rzeczne ryby.
No cóż, trzeba umieć łowić na rzece, nie?
Tak.
<laughs> No ale ładny, no na żywca jak znalazł, na suma.
I znowu to samo.
Dobrze, że nie łowimy sumów na żywca, bo będzie się pływał dalej.
Na baciku takim 5 metrów to byś tu miał frajdę.
Ciemno było zero.
Bez trzymanki. Panie. Uśmiech od ucha do ucha byś miał. Jeszcze w tym nurcie delikatnym. Dobra, ale mógłbyś go wypiąć już, bo nagrywam i chciałbym właśnie nagrać, jak go wypuszczasz, Mariusz.
Tak? Tak? To możesz powiedzieć czemu?
Nie wiem, czy ty go tam, co ty go tam miziasz, ale mógłbyś go odpiąć właśnie. Rybka zażarła mocno.
No patrz.
A tutaj szczytówki na tle takiego już przygaszającego się nieba. Tylko że u mnie cisza, pany. Dwa brania na razie i dwie ryby. Nowe wędeczki. I karaś wraca do wody.
Dupeczki.
I szczęśliwy łowca. No pokaż, że jesteś szczęśliwy.
Lubię to światło jak słońce.
19:30. Doczekał się Mariusz pięknej ryby. Najprawdopodobniej karpia. Ładne branie, odjazd. I po tych wszystkich karasiach zapowiada się cię.
Awansował twoje kije, Maciek.
Co? Idzie w moje kije.
Ja. Patrz, patrz, patrz.
No nic. Chyba że ściągnę. Bo to nie jest problem. A nie, ty go masz tu przy brzegu.
A teraz?
Dobrze, dobrze, dobrze.
Ja, przy brzegu.
Oho. A ja mam daleko zestawy. Spokojnie z tego holu.
A to jest karpik chyba. Taki nieduży będzie, bo już wychodzi.
Jest ryba, no ładna.
Przewinął się karpik, ale nie będzie duży. Nie będzie duży.
Ale kaprzyk. Rzeczny.
Na nowego kija.
Na nowego kija.
Jest.
MX Feeder.
Tak.
No świetnie. Pozanęcaliśmy troszkę. I zgodnie z przypuszczeniami pod wieczór w końcu coś weszło.
Ale idzie do brzegu.
No. Poradzisz sobie? Czy ci go podebrać?
Nie jest duży, nie jest duży. Już myślałem, że się spływa. Nie jest duży. Pełna łuska. 50 może.
Ej, proszę, jaka niespodzianka, golas.
Golas, no. Grubasek. Nie jest długi, ale taki grubiutki chyba, co? Ładnie wybarwiony. Oj, fajny grubasek. Więcej jak 50. Ale ładnie wybarwiony, jaki grubas. Piękna ryba, to jest taka 60. Jest. Pokaż go do kamerki i zrobię ci zdjęcie.
Jezus, co?
Jeszcze kubkę zrobił. 60 jak nic, Mariusz. Nawet więcej. Piękny.
Wow.
Grubasek, nie? Taki widać pojedzony.
Przez GoPro to się chyba vzal vždycky a je to bude mít stojany, no.
I wraca do domu.
To
Gratulacje, Mariusz. Uważaj na aparat. Graty.
Ty mi zawsze tak robisz ze śluzą.